Wykonałem czterdziestoośmiogodzinny eksperyment, żeby odpowiedzieć na pytanie, czy kaloria jest równa kalorii. Od lat trwa spór, czy liczy się tylko bilans kalorii, czy też jakość jedzenia. Kaloria z sałaty to to samo, co kaloria ze Snickersa? Postanowiłem to sprawdzić. Dwa dni, dwa podejścia. Wyniki mogą Cię zaskoczyć.
Obydwa te dni zamierzam być na deficycie energetycznym pięćset kilokalorii i w obydwa dni utrzymać średnią aktywność fizyczną. Zaczynam od dnia, w którym liczą się tylko kalorie, nie patrzę na makro, nie patrzę na sytość, nie patrzę na składniki odżywcze i żeby było ciekawiej, poprosiłem Karolinę o przygotowanie takich produktów i posiłków, które odwzorują klasyczną dietę mieszkańca naszej planety, która nie jest zbyt skomplikowana, opiera się na półproduktach i czymś, co jest po prostu łatwo dostępne i szybkie, a niekoniecznie zdrowe.
I tak, mógłbym te dwa tysiące kilokalorii przyjąć jedząc słoik Nutelli, ale nie o to chodzi. Pierwsze śniadanie to płatki z mlekiem. Granola, która dla wielu osób wydaje się zdrowym pomysłem na rozpoczęcie dnia. Zalewam ją mlekiem i dodaję miód marketowy. Taki posiłek w teorii powinien dać mi spory zastrzyk energii.
Celem było odtworzenie klasycznego śniadania, które je się w Polsce, czyli płatki zalane mlekiem, do tego kawa i to wszystko szybko, smacznie, wygodnie. osiemdziesiąt gramów płatków, trzysta pięćdziesiąt mililitrów mleka, dwadzieścia gramów miodu, kawa i to wszystko.
W pierwszym dniu chcę jeść zgodnie z zasadą, że liczą się przede wszystkim kalorie, ale całkiem zdrowo, albo przynajmniej tak jak zdrowo wygląda dla większości osób w Polsce.
Wszystko co dobre szybko się kończy. Zajęło mi to trzy minuty i takie śniadanie prezentuje się następująco. sześćset sześćdziesiąt trzy kilokalorie, dwadzieścia trzy przecinek cztery gramy białka, około dwadzieścia gramów tłuszczu i dziewięćdziesiąt trzy gramy węglowodanów, z czego pewnie jest siedemdziesiąt gramów cukru. Przypominam, że jedna łyżeczka cukru to cztery gramy. Zjadłem spokojnie jeszcze jedną taką miskę. Minęło jakieś półtora godziny od pierwszego posiłku i już jestem głodny. To chyba niezbyt dobrze świadczy o tym, jak był zbilansowany.
Taki posiłek może byłby i dobry przed półmaratonem, ale nie jako codzienne rozpoczęcie dnia.
Ty chcesz mi powiedzieć, że ty sobie gotujesz zdrowe jedzonko, tak?
Wysoko objętościowe. No.
A mi kupiłaś do zjedzenia na obiad pierogi? Ja mam się tym najeść, jeszcze nie mogę całej paczki zjeść do końca. Masz świadomość?
No nie wiadomo, ile ci zostanie, nie? Na kolację.
Nie, bo ja sobie to na obiad zjem.
A.
I popiję soczkiem albo zjem Maxi Kinga, którego mi kupiłaś. Dzięki. I przed treningiem jeszcze ratuję się espresso i takim shotem pompującym, bo jestem głodny.
Nie jestem dumna, że jesteś głodny.
Co? Czemu?
No bo ja ci kupiłam te produkty.
Ale czysto teoretycznie takie śniadanie powinno mi dać dużo energii, nie? Głównie cukier. Może jakbym trenował na przykład godzinę po zjedzeniu, to, to bym miał dużo energii, ale teraz tak trzy godziny czy cztery to nie, to powinienem jeszcze jeden posiłek zjeść, ale nie będę jadł pierogów przed. Jest jakieś dwadzieścia stopni i mam dla was tipa, jeżeli jedziecie na siłownię w taką pogodę, to rozgrzać możecie się już w samochodzie.
Wystarczy nie włączać klimatyzacji. Ja jeszcze jestem w bluzie, także moje mięśnie będą odpowiednio dogrzane.
Na treningu czułem się lekko i to wielki plus takiego śniadania. Z racji tego, że nie trwał on dłużej niż godzinę, to nie czułem się podczas niego źle ani słabo, a o głodzie nie myślałem. Trenowałem przez sześćdziesiąt minut siłowo, ale intensywnie, co pozwoliło mi spalić trzysta do trzystu pięćdziesięciu kilokalorii. Następnie wybrałem się na zakupy do drugiego dnia. Przeważnie tak właśnie wygląda nasz kosz, chociaż to tylko małe uzupełnienie produktów.
Wróciłem z treningu i biorę się od razu za drugi posiłek. Jest godzina piętnasta, nawet po piętnastej. Trochę go przeczekałem, ale wiedziałem, że jak zjem go wcześniej, czyli koło dwunastej, jak już miałem na niego ochotę, to wrócę z treningu i no i co zrobię? I kolację już zjem? No nie, więc jestem bardzo głodny i mam pierogi. I to nie pełną pakę, tylko trochę ponad połowę i Maxi Kinga. Jedyny plus jest taki, że wiem, że to będzie smaczne.
Takie gotowe posiłki są z pewnością wygodne. Nie dziwię się, że wiele osób po nie sięga. Otwierasz pakę, wsadzasz do mikrofali na dwie minuty i gotowe.
I taki zestaw z Maxi Kingiem ma sześćset czterdzieści dwie kilokalorie, tylko dwadzieścia jeden gramów białka, trzydzieści sześć gramów tłuszczu i pięćdziesiąt siedem gramów węglowodanów. Smacznego.
Smaczny posiłek, bo te pierogi naprawdę nie są w smaku gumowate czy niedobre.
W jakich czasach w ogóle żyjemy, że można sobie kupić takie pierogi z paki, dwie minuty w mikrofali i są gotowe. Jak później ludzie, którzy nie mają świadomości żywieniowej, mają być szczupli, w sensie mają mieć prawidłową wagę. Jak to jest tak łatwo dostępne i smaczne i wysokokaloryczne.
Ludzie szukają problemu obecnej otyłości w różnych zakamarkach, ale prawda jest bliżej niż myślimy. Kiedyś, żeby zrobić takie pierogi, to trzeba było się wysilić. Sam koszt energetyczny zrobienia zakupów, przyniesienia ich do domu, a następnie cały proces gotowania sprawił, że nadwyżka energetyczna nie kreowała się tak szybko. Ktoś powie, że teraz wystarczą trzy minuty, żeby taki posiłek przygotować i zjeść, a zaoszczędzony czas można spożytkować na aktywność fizyczną, ale nie oszukujmy się, kto tak robi?
Czas na przyjemności. Chociaż to było też dobre. Maxi King to jest dla mnie połączenie wszystkiego co najlepsze. To jest dla mnie tak smaczna rzecz. Byłbym w stanie zjeść takich z dziewiętnaście na raz. Nie. Naprawdę. Może więcej? No to pojedzone. Jest piętnasta trzydzieści pięć. Zostało mi do końca dnia sześćset pięćdziesiąt kilokalorii, może siedemset. A przecież wieczory są najtrudniejsze. Najchętniej się wtedy coś podżera do serialu. No ale nic, nie jest źle. A może jest. I towarzysz zawsze ze mną.
Na kolację pinsa, sam spód do pizzy, szczególnie pełnoziarnisty, nie jest złym pomysłem. Najważniejsze jest to, co nałożymy na wierzch. Ale w końcu kaloria to kaloria, więc co za różnica, byle się zgadzały.
Teraz nie będę mógł tego opublikować, bo gdzieś
No, mega.
Siedem może. Taki zestaw, czyli połowa pinsy z serem i szynką oraz soczek. Nie wiem po co ten soczek, ale ludzie tak jedzą, nie?
No tak, no soczek do popicia musi być, no.
Pijąc. No właśnie. Ma taki zestaw siedemset kilokalorii, czterdzieści gramów białka, dwadzieścia jeden gramów tłuszczu i osiemdziesiąt pięć gramów węglowodanów. Tylko że ja sobie jeszcze do tego dorzucę liście, żeby chociaż coś... Pragnę tego. Ale większość osób wydaje mi się, że to po prostu zaprzepaściłoby im to ten posiłek. Że sobie nawalą zieleninę na to.
Ta zielenizna, no.
Ale nie ja. Dobra, po prostu będę sobie to zajadał chyba. Tak o. Już smacznego. Patrzcie, jest żonka.
Arbuzik.
I luzik. Po burzy wychodzi słońce. Czyli dzisiaj była burza, a jutro słońce. Jest godzina dwudziesta pierwsza, zjadłem wszystko co miałem, nawet wypiłem ten nieszczęsny sok. A jutro dzień, w którym będę zwracał uwagę nie tylko na kalorie, ale także na makroskładniki, na wartość odżywczą produktów i posiłków, na sytość, zgodnie z zasadą, że kaloria nie jest do końca równa kalorii. Dzień pierwszy zakończyłem z taką aktywnością fizyczną oraz z takim rozkładem makro. Nie powiem, żeby to był syty i odżywczy dzień, ale jedno jest pewne. Byłem w deficycie, więc zredukuję tkankę tłuszczową. I było smacznie, muszę przyznać.
Ten dzień specjalnie zaczynam od największego rywala płatków z mlekiem, czyli owsianki. sto pięćdziesiąt mililitrów wody, sto pięćdziesiąt mleka, pięćdziesiąt gramów płatków, odżywka, zdrowe tłuszcze i borówki. Duża sytość, dobre makro i też smaczne.
Pora mniej więcej ta sama, kawa ta sama, ale śniadanie już inne. Granolę dodałem symbolicznie dziesięć gramów, ale oprócz tego płatki owsiane pięćdziesiąt gramów, sto pięćdziesiąt mleka, sto pięćdziesiąt wody, borówki, nasiona. Dzięki temu śniadanie ma mniej kalorii, jest znacznie bardziej objętościowe i odżywcze. Także nic, tylko jeść. pięćset czternaście kilokalorii, trzydzieści sześć gramów białka, trzynaście gramów tłuszczów i sześćdziesiąt dwa gramy węglowodanów, a wczoraj śniadanie miało sześćset sześćdziesiąt i tylko dwadzieścia trzy gramy białka.
Na siłowni miałem znacznie więcej siły, pojechałem tam razem z moją partnerką życiową i treningową, także nie wiem, czy to jej zasługa, czy to ta owsianka. W każdym razie było lepiej i nie czułem głodu, mimo że teoretycznie odrabiałem jeszcze poprzedni dzień.
Każdemu z całego serca polecam Ninja Creami. To nie jest żadna współpraca, chociaż mogłaby być, fajnie by było. Taka cała porcja lodów ma trzysta siedemdziesiąt kalorii, kilokalorii i trzydzieści dziewięć gramów białka. Są przepyszne. No i tak wygląda drugi posiłek o godzinie trzynastej po siłowni.
W zdrowej diecie, a szczególnie gdy chcemy być na deficycie i się odchudzamy, ważna jest objętość posiłków. Dużo warzyw, kasza lub inne źródło węglowodanów złożonych, które ciągną wodę, chude źródło białka. To wszystko sprawia, że w ciągu dnia zjemy mniej, a przy okazji dostarczymy tonę składników odżywczych.
I zobaczcie, jak się ma cała taka patelnia jedzenia Do kilku pierogów, które wczoraj zjadłem na obiad. No, ma się nijak. A kalorycznie to jest bardzo podobne. Także warzywa, objętość to robi robotę.
Ostatni posiłek to kanapki. Chciałem wam pokazać, czym je smaruję i jaki chleb kupuję, ale nagrałem ten posiłek w slow motion, nie wiem dlaczego. W każdym razie były to kanapki z chleba żytniego z serkiem, szynką, łososiem i warzywami.
W tym dniu, mimo że miałem nieco większą aktywność fizyczną, to czułem mniejszy głód. Makro było znacznie lepiej zbilansowane, a mimo tej samej kaloryczności dieta była bardziej zasobna w witaminy i składniki mineralne.
A więc czy kaloria jest równa kalorii? W mojej ankiecie na Instagramie, którą zrobiłem, wzięło udział ponad pięć tysięcy osób i sześćdziesiąt procent z nich odpowiedziało, że tak, kaloria jest równa kalorii. A jakie jest moje zdanie? Gdyby ktoś przyłożył mi pistolet do głowy i kazał odpowiedzieć jednoznacznie i nie mógłbym powiedzieć to zależy, to powiedziałbym, że nie, kaloria nie jest równa kalorii. I dlaczego tak uważam? Przecież kaloria to jest tylko jednostka energii. I tak, w teorii kaloria to kaloria, tak samo jak kilogram to kilogram, bo to jest tylko miara, która nam coś opisuje. Ale kilogram wody to nie to samo co kilogram tkanki tłuszczowej, chociażby dlatego pomiary przy pomocy wagi łazienkowej robią więcej szkód niż pożytku. Nie zawsze. I tak samo z kaloriami, ma to ogromne znaczenie, skąd pochodzą te kalorie i jak to wpłynie nie tylko na naszą sylwetkę, ale także na nasze zdrowie. I każdy, kto uważa inaczej i liczy tylko kalorie, nie zwracając uwagi na wszystkie inne aspekty, może się o tym przekonać brutalnie na własnej skórze. Nie po jednym dniu, nie po tygodniu, czasami po kilku miesiącach, a czasami po po prostu dłuższym czasie. Jeśli masz sekundę, zostaw łapkę w górę, będzie mi bardzo miło. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć.